I później jakiś typ podszedł i wyjął go.
Wyjął go?
No.
To są jakieś żarty?
Nie. Problem masz?
Tak mało, żebyś wiedział!
Au! No ona chyba jest niepoważna.
Palę gibon albo dwa, potem robię sobie trop. Tak w rapach ciągle spięci, chuj mnie boli ten wasz płacz. Studio leje się znów czas.
Dzień dobry drodzy państwo. Powiedzieli mi, żebym przyszedł w to miejsce, bo podobno jest tutaj ładnie. No cóż, nie widzę nic rewelacyjnego. Przede mną jest woda, oczywiście brudna woda, jak to bywa w Polsce. W dzisiejszym filmie podenerwujemy sobie wariatkę. Specjalnie dzisiaj, w ten upalny dzień, poświęcę swój czas i cały dzień na to, żeby ją denerwować, żebyście wy mieli co oglądać. Jak wiadomo, wariatka jest bardzo wybuchowa, także będziemy mieli na tym filmie nagrane naprawdę ostre reakcje na to, jak ja ją denerwuję. Więc będzie co oglądać, będzie to bardzo trudny dla mnie w realizacji, no i przede wszystkim długi, ale to długi odcinek. Drodzy Państwo, z cholery gorąco, umówiłem się z nią gdzieś tutaj. Pójdziemy za chwilę do niej i zaczynamy niszczyć jej cały dzień. Zapraszam Państwa do oglądania. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole, aby subskrybować kanał, bo już niedługo milion subskrypcji. Także mamy naszą wariatkę. Dzień dobry.
Jesteś w końcu.
Co jest?
To czemu w ogóle kazałeś mi tutaj przyjść? To randka?
Nie, żadna randka.
Zobacz, jak tu ładnie i romantycznie.
Wiesz co? Chcesz się napić może wody?
No, w sumie chętnie, jest bardzo gorąco.
No dobra, no to chodź, zaprowadzę cię.
Co ty robisz, Marek?
Hmm, tu jest tak w cholerę.
A, a mogę też się napić?
Co? No właśnie chcę ci nalać trochę tej wody.
No bo gorąco jest. No ale ty sobie chyba żartujesz.
Będziesz piła to...
No wpadaj, żeż.
Co? Ty odwalasz! Normalna jest. Jezus!
Ej!
Ty głupia idiotko, przez ciebie wpadłem. Bo chciałem ci zasraną wodę ogarnąć.
Przeze mnie? Ja nie chciałam tej wody!
Zobacz, zobacz. Chcesz, chcesz wylądować tutaj zaraz?
No co? Nie, nie chcę i nawet nie chcę tej wody, o czym ty w ogóle mówisz?
Zamknij tą mordę. Zamknij tą mordę, przez ciebie wpadłem tutaj.
Ty głupi jesteś czy głupi?
Ja jestem głupi, jestem głupi.
Bo ja nie wiem. No, no a nie?
Chciałem ci dać wodę.
Wodę z rzeki, ja to mam pić.
No, ty żałosna dziewczyno.
Ty jesteś żałosny.
Wypij teraz tą wodę. Mnie to nie interesuje, jak to zrobisz, ale masz ją wypić.
Ja tego nie będę piła.
Słuchaj, będziesz ją pić albo cię zostawię.
Nie, nie będę tego piła. Nie będę tego piła.
Albo pijesz tą wodę.
Ja nie będę tego piła.
Przez ciebie wpadłem. Masz teraz wypić tą wodę, mnie to nie interesuje.
No i co z tego?
Pij ją, pij tą wodę.
Jak przeze mnie? Ja nie będę tego piła.
Pij tą wodę. Chyba że mamy się rozstać. Nie. Możemy tak się bawić do skutku, jak chcesz. Dla mnie nie ma problemu. Jak chcesz się tak bawić, to możesz.
Padniesz drugi raz. No.
Co drugi raz chcesz mnie wrzucić? Mnie to nie interesuje.
No.
Masz pić tą wodę w tej chwili.
I tak już jesteś mokry.
Pij, pij tą wodę. Spoko, możemy tak się bawić. Odsuń się lepiej ode mnie.
Się bawmy. I wpadaj jeszcze raz.
O! No nie będziesz mi kopała, dziewczyno. Dawaj tą kamerę.
No trzymaj.
Masz pić tą wodę, bo inaczej sobie stąd pójdę.
To ja mam to pić, to jest z jeziora.
No tak, masz pić tą wodę.
Rzeki.
Przez ciebie wpadłem, tak?
Ja przez, przeze mnie padłeś?
Wpadłem.
Przeze mnie?
Przez ciebie, pij tą wodę.
Przeze mnie niby dlaczego przeze mnie?
Dobra, ja mogę sobie iść stąd. Pijesz czy nie?
No, a dlaczego mam to pić? To jest obrzydliwe.
Pijesz czy nie? To ja idę stąd.
Ale dlaczego?
Pijesz tą wodę czy nie?
Ale to jest obrzydliwe.
No pij. Woda, do której srało tysiące Polaków.
Muszę.
Wiesz, że tutaj przychodzą, srają i szczają do tego.
Muszę.
Teraz to masz to wypić.
No widzę, ta woda jest cała brudna.
A ja w to musiałem pływać. Pij to. No bo sobie stąd pójdę i nici z naszej randki. No dawaj, dawaj, dawaj.
A to jest randka?
Nie. No pij.
No i dobrze ci tak, głupia wariatka. Nienawidzę jej. Cóż, muszę teraz pójść do sklepu, kupić sobie jakieś nowe rzeczy, bo oczywiście przez tą wariatkę mam wszystko mokre. Masakra. Ty poczekasz na mnie tutaj?
Po co znowu?
No bo do kibla chcę iść, no dwójeczkę.
Tu... No dobra, no dobra.
No jak prawdziwy Polak. Dasz mi piętnaście minut?
No dam.
Bo tam jest toaleta, ja sobie pójdę.
Dobra, nie, nie chcę znać szczegółów.
Dobra, nie odzywaj się już. Przypomniałem sobie właśnie, że ten odcinek polega na tym, że denerwuję wariatkę przez cały dzień. No więc zostawiłbym ją sobie na jakąś godzinkę no i wrócę do niej po prostu, jak kupię sobie te ciuchy na zmianę. Okej, drodzy państwo, chciałem tylko... Jezu! Jak to szarpie! Nie, nie potrafię na tym jeździć, totalnie. Ale chciałem powiedzieć... Nie, no muszę stanąć. Chciałem powiedzieć, że zostawiłem tam wariatkę, wrócę po nią za półtorej godziny. Mam nadzieję, że za to będzie na mnie zdenerwowana i odwali jakąś ciekawą akcję. Ja w tym czasie idę się przebrać i powiem w sumie, że jestem zadowolony z tego, co zrobiłem. Mimo tego, że wpadłem, no to i tak mam w sumie skórę odporną na drobnoustroje i zarazki, a ona teraz sobie ma kawałki kału i moczu, bo dam sobie rękę uciąć za to, że na sto procent tam ludzie przychodzą i srają i szczają właśnie do tych łazienek królewskich. Także widzimy się chyba w sklepie. Dobra, także przebrałem się. No niestety tutaj ubrania w sklepach są na tyle żałosne, że musiałem skorzystać z własnego t-shirtu marki odzieżowej Cam and Cruz. No i kupiłem sobie spodnie i buty. I wracam po wariatkę.
Ty idioto głupi, ileż można na ciebie czekać? Cały dzień mi niszczysz!
Nie no, półtorej godziny mnie nie było.
Półtorej godziny? No człowieku, ileż można srać? Idziemy stąd czy nie?
Gdzie chcesz iść?
Nie wiem, zabierz mnie gdziekolwiek, ale tu jest tak gorąco, że zaraz nie wytrzymam.
Ale no powiedz sobie, co chcesz. Głodna jesteś może, czy co?
Choćby. Pić mi się chce, jestem głodna.
A, za... A jesteś zdenerwowana?
Jest... Taż!
Coś jeszcze masz do powiedzenia?
Nie!
A zdejmiesz okulary?
Też nie.
Nie no, czekaj. No kochanie, no. Poczekaj. Zdejmij okulary. Czemu masz krzywe oczy?
A czemu ty masz krzywy ryj?
<laughs> Ty masz tyle krzywe oczy.
No, dobrze, że ty masz proste.
Dobra, to pójdziemy do najlepszej restauracji, co? Weź złap, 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 złap. Łap ją. Co to za zwierzę? Serio podejdzie?
No zobacz, jaka kochaniutka.
O cholera, o cholera.
Jak byłam mała, to często tu przychodziłam i karmiłam ją orzeszkami.
Dobra, nie zesraj się.
No zobacz, jaka kochana.
Masz mordę podobną do tej wiewiórki.
Ale ona jest strasznie słodka.
Dobra, złapiesz ją czy nie? No biegnij.
No nie będę za nią biegać, no jak się boi, no.
No biegnij. No to złap ją.
Panie.
O kurde, suka idzie. Ty to widzisz?
Ona myśli, że mam dla niej jedzonko, ale niestety nie mam.
Grubo, grubo w cholerę. Dobra, to idziemy, tak? Co ty tam chciałaś? Stringi, tak?
Ja? No z Vitkaca w sumie, czemu nie?
No stringi chciałaś. Dobrze, no to wypożyczyliśmy sobie hulajnogi elektryczne. No mimo, że to jest używane przez brudasów ścierwo, no to w sumie fajnie się na tym jeździ, całkiem mi się podoba.
Jest tam
No ale rzeczywiście mogłoby być czystsze, bo tutaj mamy pełno zarazków i tak dalej. Zamknij się, nie odzywaj się, kiedy ja się odzywam, tak? Spokojnie, już jest odkażone. Jedziesz do tego sklepu czy co? To wsiadaj i jedź. Jedziesz?
No dobra.
No to dawaj. Na co czekasz? Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, jedź, jedź, jedź. Pojadę chwilę za nią. Idiotka i tak się nie zorientuje, że mnie za chwilę nie będzie. Zamierzam po prostu odjechać i jak ona dojedzie sobie do tego sklepu, to poczeka sobie tam na mnie jakąś godzinkę. No już widzę, że odjechała daleko. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Tak sobie jadę na tej hulajnodze i patrzę, wariatka. Wariatka. W sumie możliwe było spotkanie, bo tą samą drogą. Co jest, Menelico? Czemu siedzisz?
Czemu mnie w ogóle zostawiłeś, głupku? No co to mam?
Zbierasz pieniądze?
Nie, nie zbieram pieniędzy, mam pieniądze.
To co robisz?
Ale nie wiem, gdzie ja mam iść, zgubiłam drogę, a ty mnie zostawiłeś jeszcze. Źle się czuję w ogóle.
To chcesz te stringi czy nie?
Chcę.
No to chodź.
Nie zostawiaj mnie.
Ale weź te dwa złote dla siebie, bo widzę, że zbierasz tutaj na ulicy.
Ty sobie weź.
Dobra, idziesz czy nie?
Buty se wsadź, będziesz wyższy.
Dobra, idziesz czy nie? No dawaj. A co cię skłoniło do tego, żeby żebrać?
Nie żebram, źle się czuję. I zgubiłam drogę.
Ale...
I zostawiłeś mnie.
Ale wiesz, że to tak wyglądało.
Ty frajerze głupi, zostawiłeś mnie!
Idziesz czy nie?
Idę! Ale nie zostawiaj mnie już więcej, mam już tego dosyć.
Ojejku, ojejku, dziewczynka się popłacze.
To żebyś wiedział.
Masz szczęście, że blisko do tego sklepu jest.
Oby.
Kupię ci najgorsze stringi, jakie tylko będą.
O!
Co? Co ci tak podniecasz?
Louis Vuitton!
No Louis Vuitton i co z tego?
No kurde!
Co, chciałabyś taką?
Tak, to wszystko to, to
Można marzyć. Wariatka, weź się opanuj, dziewczyno. Słyszysz? No weź się us... Idiotka. E, dobrze, ogólnie to jesteśmy pod sklepem, który próbuje emitować drogi sklep z markowymi ubraniami. A tak naprawdę są tu wiejskie ubrania i prawdziwa tandeta. Na takie zakupy do Gucci czy do Louis Vuitton jeździ się do Berlina, tak jak ja, do sklepu K D W, a to jest, no cóż, no z przykrością muszę stwierdzić, biedny polski sklep z markowymi ubraniami. Ale jeżeli już ona chce te gacie...
wow.
Co?
Balenciaga, Balmain, Giorgio Armani, Givenchy.
Zamkniesz ten swój ryj? Słyszysz? Zamkniesz ryj? Zamkniesz się czy nie? Idź, idź. No i co? Masz te swoje stringi? Weź, weź się odsłoń. To ja pokażę, jak tutaj wszystko wygląda. Umieścili te stringi w jakimś kącie. Chcesz to ubierać na siebie?
A czemu nie?
Nie, ja bym nie ryzykował na twoim miejscu, ale jak chcesz.
Czy ja wiem? Zobacz, jak ładne.
Ja, pod, ja nadal podejrzewam, że to są fejki. Ja bym jednak...
To nie są fejki.
Ja bym jednak pojechał do Berlina i w Berlinie w zaufanym sklepie K D W bym kupił. Jak, jak chcesz, to wybieraj sobie w tym lumpeksie, ale ja na pewno nie będę tutaj nic brał. No bierz, bierz te gacie. I co, jesteś siebie dumna?
No oczywiście, zobacz, jakie piękne.
Cztery koła wydałeś na portfel.
Portfel.
W sumie to jest twoja decyzja. Głupi, śmierdzący sklep.
No ja jestem zadowolona. Jaki śmierdzący, bardzo ładnie pachnie. Od razu czuć powiew prestiżu.
No nie wiem. Moim zdaniem to tutaj fejki sprzedają, a nie ubrania. Jeszcze wydałeś cztery tysiące na głupi portfel.
Fejki. Ty sam jeden jesteś jak ten wielki fejk.
Jak się wychodzi stąd?
O, chyba tędy.
Nie wiem, jak można tak wydać pieniądze. Bezsensownie. cztery tysiące, cztery tysiące złotych na głupi portfel, który w dodatku jest podrobiony.
Ale jestem bardzo zadowolona.
Bo ja nie wierzę, że w Polsce są sklepy, w których sprzedają oryginalne ubrania. Nie wierzę w to po prostu.
Ale wiesz, Marek, że w Polsce też są bogaci ludzie.
W Polsce nie ma bogatych ludzi. Najbogatszą osobą, jaka jest w Polsce, jestem ja.
Ja wiem, to ty, ale...
A ja nie kupuję tutaj, ja kupuję w Berlinie, bo tam mam zaufanie do tych sklepów. O, tyle ci powiem, wariatko głupia.
Też jest bardzo ładny, no zobacz.
Hmm, pokaż mi go.
Tylko nie wyrzucaj mi go! Ej!
Dobra, ci da. Uff, zabiorę tej głupiej wariatce. Później do niej wrócę, powiem, że wyrzuciłem i ona będzie ryczała. Ech, dobra, także widzimy się za chwilę. Dobra, także mamy torebeczkę z prawdopodobnie naszym fejkiem. Zrobimy sobie teraz szybki unboxing. Co ona tutaj kupiła? Wydała cztery tysiące dwieście złotych jakoś. Kurde, nawet tego w tym sklepie zapakować nie potrafię, żeby było łatwe do otwarcia. Jezu! Zasrane fejki. Jakby nie mogli tego normalnie zapakować. Tutaj jeszcze jakaś karteczka spadła. Co to? Gucci jakieś. Eee, dobra. Ciężko się otwiera i się nagrywa. O, worek kamerzysty. Uhuhu. Też gówno zapakowali. Przecież to jest zwykły fake, po co to tak pakować? I co? Portfel? Fejkowy portfel i za niego dała cztery tysiące. A ten model nigdy nawet nie wyszedł. Przyjrzyjcie się tutaj na detalu. O, zobaczcie. Czy to jest prawdziwa klamra Gucci? No, moim zdaniem nie. Także pakujemy z powrotem. Wszystkie rzeczy wrzucę sobie do tej torby. Ciężko się nagrywa. Cyk, cyk, cyk. O. I pewnie zastanawiacie się, co z tym zrobię, ale to jest chyba oczywiste. Tutaj obok mamy śmietnik. O, cyk, do śmietnika i spadamy. Moim zdaniem jest to zwykła, tania replika, a ona dała się po prostu oszukać. Teraz do niej wracam, powiem, że wyrzuciłem jej portfel do śmietnika, no i na pewno się na mnie wydrze. A ten film polega na tym, że denerwujemy wariatkę przez cały dzień, więc jeżeli usłyszy, że wyrzuciłem do śmietnika rzecz, za którą zapłaciła cztery tysiące złotych, to na pewno ostro się zdenerwuje. O cholera. Kurde, ktoś do mnie dzwoni. Aha. Aha. Ja chciałem jej oddać ten portfel. Nie wiem, czy wy to widzieliście, nie wiem, czy ja to dobrze nagrałem, bo tak szybko włączyłem kamerę. Ale typ idzie sobie, zauważył chyba wystającą torbę. Nie wiem, czy on widział, jak ja wrzucam tą torbę do śmietnika, czy nie widział, ale podszedł, wziął torbę i odszedł. Ja chciałem jej oddać ten portfel, żeby po prostu grzebała w śmietniku. A teraz to ona mnie zabije za to chyba. O cholera, typ zabrał portfel za cztery koła i sobie poszedł. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Czy za nim iść, czy, czy co? O cholera, ona mnie zabije teraz. Ona mnie zabije za to. Bo ja chciałem, żeby po prostu ona w tym śmietniku grzebała. A on serio portfel jej zabrał. I, o jest. Mam przesrane teraz. Ona się zdenerwuje jak nigdy. Albo po prostu będę musiał oddać jej te cztery koła. O, jesteś.
Gdzie jest moja torba? No gdzie jest mój...
Cześć.
No gdzie mój portfel, no?
Ale co?
No mój portfel, gdzie jest moja torba, no?
Jaka torba?
No Zakupy z Gucci, no!
Ale co ty kupiłaś?
No portfel, Jezu, ty tępy jesteś czy co?
A, ten portfel.
A, już się panie Czowi przypomniało?
No, portfel, tak?
No portfel z Gucci, tak!
Chcesz swój portfel? E, no to ja może ci pokażę, gdzie on jest.
Gdzie?
No w śmietniku typ zabrał.
Jaki typ? W jakim śmietniku?
No wrzuciłem do, wrzu wrzuciłem do śmietnika.
Jak śmiesz, idioto głupi!
Wrzuciłem do śmietnika i później jakiś typ podszedł i wyjął go.
Wyjął go?
No.
To są jakieś żarty?
Nie. Problem masz?
Tak mało, żebyś wiedział!
Au! No ona chyba jest niepoważna. Nie w tym! W tamtym! Oła, moja twarz! Co głupia wariatka. Ej! Ale o co ci chodzi? No kupiłaś fejka, to wyrzuciłem.
Fejka?
No fejka.
Fejka za cztery tysiące? Ja ci dam zaraz, kurde.
No, mówiłem ci przecież, że w tym sklepie są same fejki.
Gdzie on jest?
Ja nie ufam, że w warszawskim sklepie będą oryginalne ubrania. Co?
Ciekawe, gdzie to się ubiera.
No ten śmietnik, ale już nie ma. No.
No gdzie to jest?
No w tym śmietniku było, ale po prostu mogę ci pokazać, ja go nagrałem. No pokazać ci? No.
Już ty się w ogóle nie odzywaj.
No tutaj był. Pokazać ci ten film?
Nie!
No chodź, pokażę ci.
Nie chcę tego nawet widzieć, no!
No pokażę ci, że naprawdę zabrał.
Ty szujo głupia, masz mi pieniądze oddać.
I co? Jakie pieniądze?
No pieniądze za mojego Gucci'ego.
<laughs> Zamknij mordę, nie dam ci żadnych pieniędzy.
Przecież to nie ty kupiłeś, tylko mój tata.
Ojejku, ojejku, biedna dziewczynka, ale to jest moja wina, że zabrał? Ja mówiłem.
A to jest moja wina, że wrzuciłeś to do śmieci?
Ale ja mówiłem.
To to jest moja wina, że jesteś głupi?
Ale ja na tym nagraniu powiedziałem, że chciałem, żebyś ty wyjęła ten portfel.
Chcia, chciałem, chciałem, chciałem i się nie doczekałem.
No to jak chcesz, to idź kup drugi.
Ty kupisz drugi.
Nie kupię ci drugiego.
Jak nie? Co zobaczysz.
No to idź sobie kup jak chcesz. Jesteśmy niedaleko, tam jest sklep. Nie, nie ma pieniędzy.
Swoją kartę.
Dobra, zamknij się, wariatko.
Moja wina, że jesteś taki tępy?
Zamów sobie przez internet, wtedy nikt ci do śmietnika nie wyrzuci.
Ja, ja nie rozumiem, jak można być aż tak tępym człowiekiem.
No dobra, zamknij mordę. Jesteś irytująca.
Twój iloraz inteligencji to już mnie w ogóle rozwala.
Żałosna jesteś. Dobra, nie, nie słucham cię, nikt ciebie nie słucha.
Ja, ja nie rozumiem, jak można w ogóle zejść do tak niskiego poziomu.
Nienormalna wariatka. Yy, ej, ty, słyszysz?
Zamilcz już w końcu, bo już mam ciebie dosyć. Potąd cię mam, wiesz?
Kawki bym się napił.
Więc się napij, kurde.
No ja idę sobie na kawkę.
Wodę z kałuży zlizuj.
Idziesz ze mną na kawkę? Co?
A mam wybór?
No to chodź, idziemy. Tam masz Gucci, jak chcesz, to sobie kup ten drugi portfel. A nie, już nie mają tego modelu. Skoro już nagrywamy i jesteśmy tutaj, to chciałbym złożyć ogromne zażalenie na miasto Warszawa, ponieważ przyjechałem tutaj i co mnie oczywiście zostało? Deszcz. Jeżeli oglądacie moje filmy, to zapewne wiecie, że nagrywamy je w słoneczną pogodę, a to dlatego, że u mnie w mieście nie ma w ogóle deszczu. A tutaj przyjeżdżam do Warszawy, jestem jeden dzień i od razu deszcz. To jest jakiś skandal i mam nadzieję, że naprawicie to i następnym razem jak przyjadę tutaj, to tego deszczu nie będzie.
To prawda. Cała mokra.
No też jestem cały mokry.
To wszystko twoja wina.
Takiej sytuacji w ogóle nie powinno być, że przyjeżdżamy jako turyści i zostaje nas taka pogoda. No to jest po prostu jakiś skandal, tak? Nie przyjadę tutaj więcej, dopóki nie poprawicie tej pogody. Ty, ogólnie to teraz już stwierdziłem, że to ostatni raz w Warszawie.
Co jest? To jest jakaś masakra.
Tutaj normalnie z nieba leci prysznic i... Gdzie ty jesteś?
No nie To jest w ogóle jakiś skandal, co oni sobie myślą, że mogą sobie pogodę wybierać.
Przez ten deszcz to ja tutaj nawet nic nie widzę. Zobaczcie, jak wygląda ulica. U mnie nie ma takiego czegoś. Przysięgam, ostatni raz jestem w tej Warszawie. Jestem naprawdę niezadowolony z pobytu tutaj.
Okropnie.
Masakra. Ogólnie to spotkała nas y, niezbyt przyjemna sytuacja i to by oznaczało koniec tego filmu. Dzięki tej Warszawie kamera nie działa. Zobacz, zalało nam kamerę. Czego bym nie zrobił, to nie ma opcji, że się włączy. Mikrofon normalnie nam działa, ale no niestety aparat zalało. Obiektyw jest sprawny, ale tak czy inaczej to ponad dziesięć tysięcy złotych jesteśmy do tyłu przez tą piękną pogodę w Warszawie. Czy, czy deszcz się skończył? Skończył się deszcz. Akurat.
No.
A kamerę nam zalało. Za dziesięć tysięcy złotych kamerę zalało, bo się przeszedłem chwilę po Warszawie. Masakra. Ehm, także to by był po prostu koniec tego filmu. Do zobaczenia Państwu. Masakra.